Witaj, świecie. Witaj, przyjacielu, przyjaciółko moja. Zapraszam Cię teraz na krótką medytację, która pomoże Ci osiągnąć wewnętrzny spokój i przypomni Tobie, jak to jest być naturalnym i poczuć piękno swojej duszy. Znajdź spokojne miejsce, usiądź wygodnie w cichym miejscu, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał. Zamknij oczy, weź kilka głębokich oddechów. Połóż Twoje dłonie na kolanach i pozwól sobie rozluźnić się. Pozwól sobie na czas relaksu w ciszy i spokoju. Zwróć uwagę na swój oddech. Niech będzie naturalny, bez wymuszania. Z każdym wdechem i wydechem wyobraź sobie, jak wdychasz spokój i ciszę, a wydychasz wdzięczność i piękno. Przenieś swoją świadomość do miejsca, które kojarzy Ci się ze spokojem i bezpieczeństwem. Może to być las, a być może wschód słońca lub zachód. Może to być miejsce nad cichym strumykiem lub jakiekolwiek miejsce, w którym poczujesz się zrelaksowany. Połącz się ze swoją duszą. Wyobraź sobie, że głęboko w Twoim sercu płonie małe światło. To światło jest esencją Twojej duszy. To miejsce, w którym zawsze panuje spokój i równowaga. Poczuj to światło, które stopniowo świeci, rozrasta się, wypełnia całe Twoje wnętrze ciepłem, spokojem i miłością.
Powtarzaj w myślach za mną. Spokój jest naturalnym stanem mojej duszy. Z każdym oddechem wracam do tego stanu harmonii i równowagi. Pozwól tym słowom przesiąknąć głęboko do Twojej świadomości i pozostań w tym stanie kilka minut, ciesząc się uczuciem wewnętrznego spokoju. Jeśli pojawią się myśli, przyjmij je bez osądzania. Delikatnie skieruj swoją uwagę z powrotem na oddech i na światło w Twojej duszy i w Twoim sercu. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, zacznij powracać tu i teraz. Porusz palcami dłoni i stóp. Wykonaj kilka głębszych oddechów i otwórz oczy. Pamiętaj, że ten spokój zawsze jest w tobie i możesz do niego wracać, kiedy tylko tego potrzebujesz. Powtarzaj tę medytację codziennie lub tak często, jak tego potrzebujesz, aby przypomnieć sobie, że spokój zawsze jest w tobie, w zasięgu twojej ręki. Dzięki regularnej praktyce łatwiej będzie ci osiągnąć stan równowagi w codziennym życiu. Niech się darzy.